Siema widzowie. Muszę nalać paliwa, bo już sucho w baku.
Few minutes later.
Obmyłem go, żeby było. Silnik od KXD. Znowu się no. Kellys. Filipa Quad. Podnośnik, dzięki któremu sobie elegancko naciągnąłem. Czekajcie. Dzięki któremu sobie elegancko naciągnąłem łańcuch w krosie. Czekajcie, muszę go jakoś dziada ustawić. Dobra. Lecimy, jest niedziela. To wleci pewnie w piątek, sobota. Się zastanowiłem ze swoim wstawianiem filmów. Jak na razie będą filmy raz na tydzień. W wakacje może dwa na tydzień. Zobaczymy. O kurde. Kurde, czekajcie.
Ja bym się pouczył na kole latać. Ale czy to się opłaca? Nie wiem, szkoda mi motoru. Ale bym polatał sobie na kole. Kusi mnie, żeby iść polatać na kole. A jedziemy pod las, sobie się pouczymy. Ale mam profesjonalne obuwie na motor, gumowce. Kiedyś sobie kupię buty na motor porządne i będę jeździł. Zbroja, to już jak będę miał Hondę, to bo mi się nie opłaca teraz wydawać 600 zł na buty, czy tam 300, nie wiem, nie pamiętam. Oj, trzeba trochę zregulować ten. Dobra, próbujemy, pierwsza próba. Czekajcie. O, powoli, powoli. Małymi kroczkami do celu. O, o, o. Może być, może być. Jakiś dziadek jedzie się na mnie patrzy jak na debila. O kurde. O. Essa, wyszło trochę.
O kurwa!
Jeszcze raz, bo mi wyszło fajnie. O kurde. Ej, dwójki dłużej jadę. O kurde.
O kur... Pękła klamka.
O chłopie. O ciula.
Nie pękła, nie pękła, proszę, nie pękła. Coś mi nie idzie, kurde.
Pomóc ci. O ja. To nowa.
A nie, na zacisku, dobra, mam nie, nie mam zacisku.
GoPro się wyłączyło chyba. Nie.
Nie działa. Ja
Kurde.